Każdy zna Epokę lodowcową, kultowa animacja z 2002 wyprodukowana przez nieistniejące już Blue Sky Studio. Akcja filmu, jak i całej serii, jak sama nazwa wskazuje, dzieje się gdzieś w okolicach późnego plejstocenu, kiedy to miało miejsce ostatnie wielkie zlodowacenie. Jak czasy prehistoryczne, to i postacie muszą być dopasowane i dlatego w animacji możemy zobaczyć wiele wymarłych zwierząt, nawet niekoniecznie pochodzących z ostatniej epoki lodowcowej. Wygląd jednych bohaterów filmu jest w miarę poprawny, inne zaś są tylko inspirowane prehistoryczną fauną. Ale czym do diabła jest ta szablozębna wiewiórka? Skrat, jak na imię miała nasza szablozębna wiewiórka, to maskotka całej filmowej serii, robiąca za comic relief z niezdrową obsesją na punkcie żołędzi i doprowadzającą do katastrof klimatycznych. I to zanim łyse małpy wpadną na podobny pomysł. Jego wygląd opiera się na zwykłej wiewiórce z doczepionymi kłami, aby wyglądała bardziej prehistorycznie. Tia, nasza szablozębna wiewiórka to w pełni autorski pomysł twórców i w sumie w tym momencie mógłbym zakończyć ten materiał, ale w 2011 opisano wymarły gatunek małego ssaka, Kronopio. Cóż, widać pewne podobieństwo. To samo zauważył również jego odkrywca, mówiąc, że to pokazuje, jak różnorodne były prehistoryczne ssaki, że można wyobrazić sobie jakieś dziwne stworzenie, a potem odkryć coś podobnego. Więc tak, poniekąd Skrat z epoki lodowcowej istniał naprawdę, natomiast im dalej w las, tym podobieństw jest coraz mniej. Po pierwsze, czasy. Filmowa szablozębna wiewiórka żyła obok mamutów i naziemnych leniwców na plejstoceńskich stepach około 20 tysięcy lat temu, jak sugeruje to końcówka filmu. Szczątki Kronopio zaś zostały odkryte w argentyńskiej formacji Candeleros, datowanej na początek późnej kredy, około 99-96 milionów lat temu. Tak więc nie żył w tundrze, plątając się pod nogami mamutów, a w jałowym i gorącym klimacie, będąc w cieniu dinozaurów, i to nie byle jakich. W tej samej formacji odkryto szczątki giganotozaura. Kolejną różnicą jest też jego dieta. Skrat z epoki lodowcowej wręcz obsesyjnie kochał żołędzie. Ich próby pozyskania czy chomikowania zazwyczaj kończyły się klęską dla niego lub całego klimatu na Ziemi, z czym musieli zmagać się główni bohaterowie w kolejnych częściach. W czasach Kronopio nie istniały jeszcze dęby, a więc nici z żołędzi. Analizy zębów naszego bohatera wskazały, że są one typowe dla owadożerców, a sporadycznie nawet mógł polować na małe kręgowce, np. jaszczurki. Niestety nie wiadomo do końca, po co były mu te wielkie kły, być może to jakaś adaptacja do polowania na konkretne insekty. Jednak największa różnica między naszymi szablozębnymi wiewiórkami to pochodzenie. Kronopio to nie wiewiórka. Gryzonie pojawiły się dopiero po wymieraniu kredowym. Co więcej, to nawet nie jest ssak łożyskowy. Aktualnie ssaki dzieli się na trzy grupy. Stekowce składające jaja kolczatki i dziobaki, Torbacze, takie jak kangury czy koale, oraz łożyskowce, np. wiewiórki, delfiny, czy my, ludzie. W przeszłości geologicznej tych grup było znacznie więcej, a Kronopio należał do wymarłego rzędu Dryolestida, blisko spokrewniona z łożyskowcami i torbaczami. Właśnie dlatego szczątki naszego niewielkiego bohatera są tak cenne, pozwalają poznać ewolucję wczesnych ssaków, ukazując badaczom, w jaki sposób nasi najstarsi krewni radzili sobie w cieniu dinozaurów. Podsumowując, mimo że szablozębna wiewiórka z epoki lodowcowej jest tak naprawdę wymyślonym stworzeniem na potrzeby filmu, odkrycie 15-centymetrowego ssaka sprzed milionów lat pokazuje nam, w jak fantastyczne formy mogą ewoluować organizmy rodem wyjęte z kinowych ekranów.